Andrzej, został nieco ponad tydzień do walki. Jak samopoczucie? Forma na walkę już jest?
Tak, samopoczucie bardzo dobre, forma jest. Ostatni tydzień praktycznie. Dzisiaj, dzisiaj jeden z ostatnich, z ostatnich sparingów tutaj u, u, w gymie u Sama Kolony. Także wszystko dobrze, forma jest, czuję się bardzo dobrze, jestem gotowy na, na walkę i na szóstego grudnia.
Sparingi już prawie zakończone. Czy możesz nam coś powiedzieć o nich? Z kim sparowałeś?
Sparowałem z, tutaj z tutejszymi sparring partnerami z gymu, z troszeczkę szybszymi chłopakami. Kiedy zaczynałem sparingi, bo sparowałem nawet z, z wagą cruiserweight, z wagą ciężką. Później te sparingi trochę zeszły do, do chłopaków, którzy boksują w, w niższych kategoriach wagowych, także sparingi poszły bardzo dobrze, jestem, jestem przygotowany, także zrobiłem koło, około stu rund sparingowych, także wszystko jest, wszystko jest na miejscu i czuję się dobrze.
Czy są jakieś elementy, które razem ze sztabem trenerskim staraliście się położyć szczególny nacisk podczas tych przygotowań?
Tak, no, tak, tak jak zawsze obóz przebiegał ogólnie tak samo. Dodaliśmy parę elementów obrony. Mamy parę akcji ułożonych na, na, na tą walkę i no i jakby konkretnie na tą walkę, tak, na tego przeciwnika. Także wprowadziliśmy parę nowych elementów, jeżeli chodzi o obronę, o pracę nóg, także wszystko, wszystko jest w porządku.
Może porozmawiajmy teraz o twoim następnym oponencie, Samuel Miller. Imponujący rekord, dwadzieścia sześć walk wygranych, z czego dwadzieścia trzy przed czasem. Wiele walk zakończonych w pierwszej rundzie. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że masz czego uderzyć. Z drugiej strony ty w wadze półciężkiej na dwanaście ostatnich walk tylko jedna z Lenem Johnsonem nie zakończyła się przed czasem. Czy możemy się spodziewać fajerwerków szóstego grudnia?
No na pewno tak, Samuel Miller jest takim zawodnikiem, który no, ma uderzenie, co, co widać po rekordzie. Z kim by tam nie boksował, czy, czy byli to słabsi zawodnicy, on po prostu wychodził, wygrywał przed czasem. Także no to już musi o czymś świadczyć, że, że to uderzenie jednak jest, tak? Miał parę dobrych walk, z Marco Antonio Rubio chyba boksował dwanaście rund, także oglądaliśmy parę rund, wiemy, wiemy na co go stać, wiemy, że ma mocne uderzenie, ale ja muszę z takimi zawodnikami spokojnie wygrywać. To on musi się martwić tym, że wyjdzie ze mną do ringu, a nie na odwrót. Ja jestem w czołówce świata i muszę pokazać w tej walce, że, że tak naprawdę jest i wyjść i spokojnie wygrać tą walkę.
Czy masz jakiś opracowany plan na walkę z Millerem? Czy możesz zdradzić nam jakieś szczegóły?
Jaki plan? Wyjść i wygrać walkę, tak? To jest jedyny plan na tą walkę.
Jest jakieś, jest jakieś założenie, tak, ale to są założenia, wszystko wyjdzie w ringu. Ja wychodzę zawsze po to, żeby dać się wszystko i wygrać walkę.
A twoja uwaga oczywiście na razie skupia się na Millerze, ale w ostatnią sobotę prawdopodobnie wyłonił się twój następny oponent, Dimitri Suchocki. Oglądałeś jego walki? Znasz go?
Znam go, słyszałem, szczerze mówiąc nie oglądałem żadnych, żadnych jego walk. Słyszałem, że jest dosyć dobrym pięściarzem, tak. Zobaczymy, jeżeli będę musiał z nim walczyć, wychodzę do ringu i walczę, także to wszystko okaże się już nie, niedługo.